Jestem pod boulderingiem w Gdańsku, bo ostatnio byliśmy z Zuzą i z Michałem. Zuza do nas przyjechała z Krakowa i jesteśmy na ściance wspinaczkowej, a jutro lecimy do Paryża. I będzie vlog z Paryża. Bo ona chodzi regularnie w Krakowie i ja byłam pierwszy raz i tak mi się spodobało, że chciałabym chyba zacząć chodzić i właśnie drugi raz jestem i super to jest zabawa i no ogólnie jestem bardzo podekscytowana tą nową aktywnością. Pomachaj. Dzień dobry. Może tu zrobimy rozgrzewkę?
W całym pokoju. W górę. Tak, żeby je trochę naginać, ale nie przeginać. Wiesz, o co chodzi?
Już czułam, że spadnę z samej góry, a się bałam spaść z samej góry, bo jeszcze tak nie spadłam, ale już nie miałam siły.
No byłaś na przedostatnim kamieniu.
Nie wiem. To Michał? <laughs> Super było, ale jestem zmęczona bardzo. <laughs> Także chyba straciłam całą energię, jaką miałam. Ale ogólnie fajnie było i była nowa trasa i bardzo mi się podobało. Ale to jest bardzo wymagające.
Pokażę, gdzie jesteśmy.
Na zaspie.
O, jedzie nasz tramwaj.
Jak wróciłam z Paryża, to od razu zainstalowałam sobie Duolingo i już mam 8. dzień z rzędu. W ogóle ja mam strasznie długo tę aplikację, bo od 2013 roku, ale nic mi się tam nie zapisało, jak kiedyś się uczyłam właśnie francuskiego i zaczęłam wszystko od nowa robić. I też inaczej to wygląda niż kiedyś. I robię na telefonie, ale też na komputerze i mega się wkręciłam.
Excuse-moi, comment tu t'appelles? Moi. Toi, moi.
Frog on the floor, where'd he come from? Nobody knows where he'll go. He's been chilling in the basement for a minute. I just think it's time we moved into the kitchen.
Uznałam, że wybiorę się na rower i teraz prowadzę rower, żeby móc <laughs> nagrać, co robię. Ale zmęczyłam się też pod górkę trochę, więc <laughs> idealnie. No, generalnie dzisiaj miałam taki dzień, że nic mi się nie chciało i... Znaczy rano jest w sumie 10 dopiero. Uznałam, że muszę zrobić jogę, której nie chciałam się robić i że wtedy zawsze nabieram jakiejś takiej energii do działania i wyjścia i mimo tego, że czułam takie, że czułam się tak zastana, co nie, że właśnie i fizycznie, i też trochę psychicznie, więc zmobilizowałam się i wyszłam, a jest ładna pogoda, ubrałam się ciepło, bo wcale, no jest słońce, ale jest zimno i dobrze mi to zrobiło. O, jedzie pociąg za mną. Pomyślałam sobie, że to jest takie śmieszne i głupie, że jakby nie potrzebujemy, żeby się mobilizować, żeby chodzić, nie wiem, codziennie do szkoły albo codziennie do pracy i nikt się nie zastanawia nad tym, czy dzisiaj chce mi się iść do pracy. Tylko po prostu to robimy i to chyba oznacza, że jakby ta dyscyplina jest w każdym z nas, ale jeśli... Jejku, jaki ładny w ogóle tutaj widok za mną. Ale jeśli chodzi o rzeczy, które... Nasze cele, które sami sobie wyznaczamy, czyli właśnie jakiś trening, jakaś aktywność, ale może też jakaś nauka, nie wiem, czegoś, języka, albo no po prostu takie rzeczy rozwojowe dla nas, ale nie zawsze tylko rozwojowe, czasem po prostu odpoczynek albo wyjście na spacer i wtedy często bywa tak, że się nie chce i to jest w sumie przykre. Z czego to wynika. No wiadomo też, jak ktoś jest tak zmęczony, to już nie ma siły na to, żeby w ogóle robić coś dodatkowego, jeszcze produktywnego, ale czasem jest tak, że nawet nie... O, fajnie mi się roztargała rękawiczka tutaj. Że jakby nawet jak się ma tę przestrzeń i ma ten czas na to, żeby wszystkie te rzeczy, które się zaplanowało, miłe robić, no to nie zawsze też się chce je robić. I to jest moje doświadczenie. A jestem osobą bardzo taką, no, zdyscyplinowaną generalnie, więc mi też się czasem nie chce.
Hey, yeah, I heard you met my friend the other weekend. I heard that he was telling croaks at the party. And then you got
Na espresso filiżanki. Ale nie mam espresso.
Nic nie kupiłam, ale pooglądałam sobie rzeczy. Były spoko, ale nic, co bym akurat potrzebowała, więc idę do warzywniaka, bo stąd potrzebuję rzeczy.
Złoty 89.
Ale jest super ładna. A zdejmę to, bo mi się zrobiło za ciepło. Ale jest super pogoda i cieszę się, że udało mi się wyjść na ten rower, bo jest miło bardzo. Tak, no. To dziwne zachowanie, ale jak przychodzą ludzie, to udaję, że rozmawiam przez wideo. Po prostu, że mam jakąś rozmowę wideo, a nie, że mówię sama do siebie, bo to może być... No, nadal mam z tym trochę <laughs> problem, mimo że i tak no, nagrywam jakby w miejscach jakichś takich publicznych, ale nadal się trochę cykam. Muszę przepakować zakupy, bo ziemniaki mi się wbijają w plecy. Więc jeszcze byłam w Lidlu po drodze, żeby kupić takie rzeczy, których nie ma u nas w Biedronce, na przykład kimchi albo te parówki takie wegańskie, roślinne. Ale nie wiem, tak ułożyłam to, że po prostu czułam, jak ziemniaki się wbijają w moje plecy. Aha. A z tej strony jest rzodkiewka, kurde. <laughs> Nie polecam robić tak jak ja teraz, bez kasku, ale tu jest bezpieczna droga i jadę wolno. Ale i tak chyba nie będzie mnie słychać, bo tak trzepie, więc... Oglądamy teraz ten polski serial Bring Back Alice, który jest na HBO Max. I jest to serial wyreżyserowany przez Dawida Nikiela, który wyreżyserował również Ostatni Komers. No i w ogóle ten serial jest nagrany i nakręcony w Trójmieście i jest tutaj bardzo dużo lokacji, które znam. I w ogóle śmieszna sytuacja jest taka, historia jest taka, że w zeszłym roku, jak jeszcze mieszkaliśmy we Wrzeszczu, to i blisko Politechniki, w ogóle tutaj uczniowie, aha, tu się w ogóle włączają jakieś randomowe inne reklamy.
I śmieszne jest to, że właśnie w zeszłym roku, jak jeszcze mieszkaliśmy we Wrzeszczu, ja chodziłam na przystanek i przechodziłam obok Politechniki, która w ogóle jest w tym serialu szkołą, do której, prywatnym liceum, do którego oni chodzą do szkoły, więc mega śmieszne. I tam w ogóle widziałam tę scenografię z pierwszego odcinka, gdzie wszyscy uczniowie jakieś tam robili laurki i tak dalej, to właśnie dla Alicji. I ja przechodziłam wtedy tamtędy i widziałam to, ale nie wiedziałam, do czego to jest. I jakby wiedziałam, że tam był jakiś plan zdjęciowy, ale no i śmieszne. I później, rok później widzę to w serialu. Ogólnie serial to taki teenage drama, trochę Riverdale, tylko po polsku, albo 13 Reasons Why, tylko jakby w tych polskich realiach, a w zasadzie to nawet tych trójmiejskich. Ale podoba mi się i jestem wciągnięta bardzo też w tę fabułę i uważam, że jest też śmieszny i nie. Pierwszy odcinek miałam taki trochę, że bałam się, że może być cringe bardzo. No oni tutaj jakby grają w kosza, są też cheerleaderki, szkoła to Politechnika, <laughs> to jest naprawdę... I w ogóle też Emalia tam jest i to jest... Dzisiaj byłam w Emalii, więc różowy sklep ze starociami we Wrzeszczu. I jest taka scena w tym serialu, chyba w pierwszym odcinku, albo w drugim może, nie pamiętam, że właśnie dwie dziewczyny idą na zakupy do takiego butiku, który jest wzorowany na takich butikach może trochę z Los Angeles. I to jest <laughs> właśnie tam, że jakby są takie wieszaki z różne z ubraniami, jest kwiatek, jest na zewnątrz też taka przymierzalnia czy coś takiego. No i to jest zrobione na taki modny butik właśnie. I ogólnie to jest stocznia i wszystko. I bardzo dużo rzeczy, więc już w ogóle to, że Trójmiasto to jest dla mnie ogromny plus i bardzo mi się podoba ten serial i oglądam go. Ale tak jak mówię, teenage drama i w ogóle, więc no nie każdemu siądzie.
Rain, stay in my lane. Some of these niggas can change the game, but most of these niggas stay the same.
Koniec odcinka. Patrzcie się, tu jest... Ostatnio widzę, że mam coraz więcej siwych włosów, a mam 27 lat i wiem, że to jest tam kwestia jakaś genów i tam takich rzeczy i że to nie jest nic dziwnego, ale moim zdaniem to jest dziwne. Szczególnie, że kilka takich mam włosów, co jakiś czas je widzę. Czy to znaczy, że ja się starzeję? <laughs> Ale nic nie zamierzam z tym robić, ani farbować, ani niech są. Też podobają mi się takie szare włosy, ale no to chyba do tego czasu jeszcze dużo czasu, ale ogólnie fajne. Cieszę się, że oglądacie i dzięki. I to wszystko już w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia następnym razem. Pa!